Dzień dobry, witam Was serdecznie. W dzisiejszym wideoblogu chciałabym zwrócić Waszą uwagę na preparat Botolift Cocktail z linii Mezopharma HYAL. Co takiego nadzwyczajnego jest w tym preparacie? Preparat służy do tak zwanej mezoterapii peptydowej. W swoim składzie zawiera aż 9 aminokwasów, zawiera cały szereg peptydów i peptydów biomimetycznych, zawiera koenzymy, ale to nie wszystko. Zawiera również DMAE, czyli substancję o działaniu bardzo silnie ujędrniającym w stężeniu aż 2% i kwas hialuronowy, który naprawia wszystkie podstawowe procesy metaboliczne w skórze właściwej. Kiedy możemy użyć Botolift Cocktail i dla kogo? Botolift Cocktail może być używany jako preparat wtłaczany przy użyciu mezoterapii frakcyjnej. Botolift Cocktail może być podawany techniką na pasz, czyli powierzchownych, delikatnych mikronakłuć. Botolift Cocktail również świetnie sprawdzi się jako stymulacja skóry po oczyszczaniu wodorowym bądź po na przykład eksfoliacjach chemicznych. Tutaj polecam eksfoliację kwasem glikolowym bądź na przykład roztworem Jessnera, czyli dobierajmy takie peelingi, które będą miały działanie stymulujące. Botolift Cocktail. Skupmy się na dwóch podstawowych komponentach. Peptydy biomimetyczne. Dlaczego to jest takie istotne? Peptydy biomimetyczne są pozyskiwane biotechnologicznie i mają za zadanie wyszukiwać wszystkie procesy te, które uległy spowolnieniu, uszkodzeniu i je bardzo mocno naprawiać. DMAE, czyli norkolin, jako prekursor acetylocholiny zwiększa bardzo mocno przekaźnictwo w masie nerwowej, jest doskonałym uzupełnieniem zabiegów takich, gdzie na przykład była używana toksyna botulinowa. Świetnie będzie komponować się po zabiegach z użyciem toksyny. Botolift Cocktail można zastosować u klientek, u pacjentek, czy też u pacjentów, u klientów już po 42-45 roku życia, czyli wtedy, kiedy nasza skóra zaczyna wchodzić w intensywne procesy starzenia. Zapraszam Was serdecznie do zakupu preparatu Botolift Cocktail. Jest on dostępny u wszystkich naszych partnerów handlowych oraz na naszej platformie sprzedażowej www.mezoderm.pl. Mam dla Was niespodziankę. Preparat Botolift Cocktail będzie dostępny w nowej, stosunkowo niższej i bardzo okazyjnej cenie. Zapraszam Was do prześledzenia naszej platformy sprzedażowej. Tam wszystkie informacje. Dziękuję.